Siemanko, dzisiaj bardzo szybko, bo taki w sumie typ znaleziony wieczorkiem. W Serie B mamy spotkanie Spezia Cremonese i tutaj po przyglądnięciu się temu, jak wygląda tabela, jak wygląda forma obydwu drużyn, no i atrakcyjnym kursem wybraliśmy dwa na to spotkanie. Bezpieczniejszy, taki bardziej wiarygodny to jest jedynka. Gramy na zwycięstwo Spezii, która na ostatnich pięć meczy zdobyła trzynaście punktów. Jeśli brać pod uwagę tylko te pięć ostatnich kolejek, no to są w Serie B najlepsi, a w tym samym okresie na przeciwnym biegunie znajdują się ich przeciwnicy Cremonese, zdobyli dwa, dwa punkty na piętnaście możliwych, zajmują dziewiętnaste miejsce. Podobne miejsce zajmują dzisiejsi goście właśnie w tabeli tylko liczącej grę na wyjazdach, także nie idzie im to najlepiej. Spezia może u siebie nie jest jakoś taka najwspanialsza, bo gdzieś tam plasuje się w środku tej tabeli meczów domowych, natomiast no, ostatnia ich porażka to był listopad. Ostatnie zwycięstwo Cremonese to był, zdaje się, grudzień, więc trochę już te serie trwają, więc tutaj jedyneczka myślę, że jak najbardziej na miejscu po kursie dwa zero zero. No i co więcej, no to w ostatnich pięciu meczach tych drużyn było zawsze mniej niż trzy bramki, dlatego pomyślałem, że jakiś taki odważniejszy typ można dać na zwycięstwo Spezii łamane przez mniej niż dwa i pół, to daje nam kursik dzisiaj trzy pięćdziesiąt, więc bardzo atrakcyjny i fajnie sobie te opcje zagrać. Myślę, że to jest dobry pomysł na ten dzisiejszy ubogi w ofertę bukmacherską dzień. Życzę szczęścia, pozdrawiam, siemanko.